Moi drodzy, w poprzednim odcinku na kanale EkoBosacka omawiałam tak zwany koszyk Dudy, czyli koszyk Andrzeja z Krakowa, który w roku dwa tysiące piętnastym poszedł do sklepu, do Biedronki i kupił dziewięć produktów i ja odtworzyłam ten koszyk po prawie siedmiu latach, kupując te same produkty i wyszło na to, że ceny wzrosły w Polsce o ponad osiemdziesiąt procent przez siedem lat. Zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Ale jednocześnie w tym odcinku o koszyku Andrzeja z Krakowa e, obiecałam, że będę przedstawiać tu na kanale EkoBosacka sposoby na zakupy tańsze, dlatego że inflacja szaleje, ceny mamy wysokie, jeszcze w tym roku e, utrzyma się ta wysoka inflacja, więc będzie jeszcze gorzej. Zatem dzisiaj o tym, jak kupować taniej. Jeśli wchodzimy do sklepu i robimy zakupy, zwłaszcza jeśli ten sklep jest duży, weźmy sklep wielkopowierzchniowy, który nazywa się Carrefour. I w tym Carrefourze mamy bardzo różne produkty. Mamy najróżniejsze, na przykład mleka, mamy najróżniejsze jajka różnych producentów, zwykle kilkanaście rodzajów. Ale pośród tych produktów są produkty tak zwane marki własnej. Co to znaczy? To znaczy, że firma taka jak Carrefour, czy jakakolwiek inna Biedronka, Lidl, nie wiem, Auchan i tak dalej, zamawiają u um, producentów mleka, chleba, jajek, produktów mrożonych, mięsa, wędlin, nie wiem jeszcze czego, e, całą dużą partię tego produktu i oklejają je właśnie swoją marką własną, czyli to nie jest tak, że, że, że te produkty są produkowane właśnie w tym supermarkecie na miejscu, tylko gdzieś na zewnątrz przyjeżdżają, ale dzięki temu, że to zamówienie jest bardzo duże, że od razu bierze się bardzo dużą partię towaru, albo że trwa to przez rok, albo przez dwa lata, nie mam pojęcia, ile trwają takie kontrakty, ale zwykle dłużej, no to te produkty marki własnej są tańsze. Ale my, konsumenci, bardzo często jesteśmy sceptyczni. Bo tak patrzymy i patrzymy i to tak, no, no nie jest to jakieś takie super kolorowe, nie jest to reklamowane w telewizji, te kujawianki tam nie skaczą, ta znana twarz tego produktu nie reklamuje, tylko wręcz przeciwnie, one są takie, takie troszkę takie zgrzebne, takie może mniej dostojne i mniej błyszczące na półce.
Ale nie bójmy się marki własnej i to mówi nie tylko Katarzyna Bosacka, która zrobiła wiele programów właśnie na temat produktów marki własnej, ale także Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Federacje w ogóle konsumentów i stowarzyszenia konsumenckie przekonują, że te produkty marki własnej są dobrej jakości. Było wiele badań, które pokazywały, że za marką własną idzie dobra jakość. No i pierwsze pytanie, które sceptyczny konsument powinien zadać, to dlaczego? No ano dlatego, że jeśli gdybym ja miała na przykład sklep, prawda, taki supermarket, który by się nazywał na przykład Bosacka, tak? No nie wiem, jak to nazwać, ale tam nie wiem, no bo ka Kasieńka, dobra, niech będzie. Kasieńka, sklep, który się nazywa Kasieńka, jest wielki, gigantyczny, sprzedaje w całej Polsce i zamówiłabym produkt właśnie pod moją własną marką, by tutaj było jak W napisane Kasieńka na tym mleku, no to starałabym się strasznie, bardzo, bardzo, żeby to był produkt jak najlepszej jakości, za jak najlepszą cenę, bo na tym produkcie jest moje logo, jest moje nazwisko, jest moja marka, jest moja firma. W związku z tym naprawdę nie bójmy się marek własnych, bo duże sklepy czy duże sieci handlowe starają się, żeby one były, te produkty pod ich marką własną, jak najlepszej jakości. No dobrze, a jak to wygląda cenowo? Bo to jest też bardzo ważne w dzisiejszych czasach i od tego zaczęłam, że trzeba szukać sposobów przy tak y, szalejącej drożyźnie na to, żeby kupować taniej. No więc ja poszłam do sklepu i kupiłam dziesięć produktów pod marką własną. To są takie produkty, można powiedzieć, podstawowe, o bardzo dobrym składzie, czyli mleko składa się wyłącznie z mleka sto procent, jajka składają się z jajek sto procent. Kupiłam takie produkty, które używam sama w domu, tak? Znaczy jemy jajka z chowu ekologicznego, w związku z tym kupiłam jajka ekologiczne, ale na przykład kupiłam też orzechy włoskie, zwróćcie uwagę, sauté, bez żadnej panierki, bez żadnych dodatków, więc orzechy włoskie sto procent. Tutaj jest kasza bulgur na przykład, też ją jadamy od czasu do czasu. Jest olej rzepakowy, na którym smażymy, czasem używamy go do sałatek. Mąka, no mąka też składa się z mąki sto procent po prostu. Tutaj mamy makaron, który niczym nie różni się od tego makaronu składem, jeśli chodzi o skład, od tego makaronu reklamowanego bardzo mocno, czy w telewizji, czy w radiu, czy gdziekolwiek na stronach internetowych. Groszek mrożony, złożony z groszku mrożonego sto procent, czyli po prostu z groszku. Pomidory krojone w puszce. Może to nie są jakieś super pomidory ekstra pelati albo San Marziano, albo tam jeszcze inne, tam te włoskie, ten, ten, ale są to pomidory krojone przyzwoite, bez żadnych dodatków. Jest łosoś wędzony, no dobrze, no nie jest on eko, łamane przez bio, tam z fiordów, tam jakichś tam specjalnych, ale jest porównywalny do tego, co mamy w sklepach. No i ostatnia rzecz, aha, to wszystko, bo to już jest dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zgadza się.
No to teraz chciałam Wam przedstawić, ile zapłaciłam za te wszystkie produkty, które kupiłam pod marką własną. Na przykład orzechy włoskie. Za tę paczkę, za czterysta gramów zapłaciłam dwadzieścia złotych, czyli pięćdziesiąt złotych za kilogram. Przyniosłam Wam tutaj też takie kupiłam, odżałowałam i kupiłam, ale też je zjemy. Otóż wystarczy, żeby orzechy zapakować w taki tutaj o taki ekologiczny koszyczek, który i tak ląduje gdzie no w koszu albo w tym, no nie można teraz palić w kominku, bo smog, więc nie wiem, co się z tym robi, rozkłada się na kompoście. I że tutaj, proszę bardzo, orzech włoski, łuskany i tak specjalnie zapakowany. I ta cena tego, tego maleństwa dwadzieścia trzy złote, czyli już dziewięćdziesiąt dwa złote za kilogram, opakowanie ma znaczenie. A najdroższe orzechy, uwaga, uwaga, kosztowały sto siedemnaście złotych za kilogram. I to też nie były jakieś super ekstra orzechy importowane nie wiadomo skąd, tylko to były zwykłe polskie orzechy, właśnie niełuskane włoskie, ale i ponieważ były specjalnie zapakowane w, w jakiejś bardzo znanej firmy, sto siedemnaście złotych za kilogram. I muszę powiedzieć szczerze, że o każdym z tych produktów mogłabym powiedzieć podobną rzecz. To, co mnie najbardziej chyba tak e, e, zaskoczyło, to że cena może szybować aż tak bardzo. Bo zobaczcie, tutaj jest łosoś wędzony, sto pięćdziesiąt gramów, to, czyli dosyć duże opakowanie, dosyć duża porcja tego łososia. I ten łosoś marki własnej kosztuje dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści za kilogram. Najdroższy łosoś wędzony, ale tak jak mówię, żaden tam jakiś super specjalny, sto dziewięćdziesiąt złotych za kilogram. Czyli tylko dlatego, że jest dodana marka jakaś znana, reklamowana i tak dalej, od razu płacimy dużo, dużo więcej. To samo było z jajkami. Tu są jajka z chowu ekologicznego. Zresztą sprawdźmy to, żeby było na pewno wiadomo. Tak, zerówka, proszę bardzo, jest. Tak, mamy tutaj jajka zero. I te jajka marki własnej kosztowały dziesięć złotych, czyli złotówka za sztukę. A e, jajka jakieś takie śmiesznie nazwane i w takim i troszeczkę innym opakowaniu, w takim fajniejszym, e, kosztowały czternaście trzydzieści za sztukę, tak, w supermarkecie, czyli od razu e, złoty czterdzieści trzy za sztukę, czyli o czterdzieści trzy grosze było każde jajko droższe. I tak właściwie było z każdym produktem. I postanowiłam zrobić taką rzecz. Otóż każdy z tych produktów policzyłam w wersji za kilogram Albo w wersji za litr, albo tak jak w przypadku jajek za dziesięć sztuk, tak? Czyli to są te zakupy w przeliczeniu na kilogram. Czyli tak jakbym kupiła kilogram łososia wędzonego, kilogram makaronu, kilogram groszku mrożonego, litr, litr, kilogram, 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 dziesięć sztuk, kilogram. Bardzo ważna rzecz w przypadku kupowania produktów marki własnej, nie patrzmy na cenę jednostkową. Dlaczego? Dlatego, że w niektórych sklepach jest tak, że pomniejszone są na przykład, jest mniejszy jogurt, jest mniejszy czarny gazowany napój z bąbelkami, jest mniejsza woda, czyli nie w półtora litrowym opakowaniu, tylko w litrowej butelce. Wszystko jest mniejsze, dlatego jeśli kupujemy markę własną, coś marki własnej, koniecznie sprawdźmy cenę za kilogram produktu. Proszę Państwa, zapłaciłabym za te produkty w wersji kilogramowej lub litrowej lub dziesięciosztukowej w przypadku jajek sto dziewięćdziesiąt pięć złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. I teraz, gdybym te produkty zastąpiła tymi, które były drogie, ale też nie najdroższe, tak jak mówię, to znaczy ja nie wybierałam na przykład mąki pełnoziarnistej, tylko porównywałam mąkę, to jest typ czterysta pięćdziesiąt, więc też tę najdroższą, po prostu zwykłą polskiej marki mąkę, ale reklamowanej bardzo, tak, porównałam. Jeśli na przykład porównywałam pomidory w puszce, to nie były to pomidory właśnie jakieś włoskie, super, nie wiem, specjalnie hodowane na słońcu, importowane, tralalala, tylko też to była marka, która dostępna była po prostu w naszych sklepach i pol- polska marka. Ale tylko dlatego, że tam był właśnie, było logo jakiejś znanej firmy, że dużo ta firma przeznacza na reklamę, na konkursy i tak dalej, i tak dalej, to zobaczcie, jak szybuje cena. Nie zdajemy sobie z tego sprawy. Otóż, gdybym tych produktów tak zwanych powiedzmy markowych, tak, czyli ze znanymi naklejkami na opakowaniu, kupiła w wersji dziesięciosztukowej w przypadku jajek, litrowej i kilogramowej, to wiecie, ile bym zapłaciła? To zgadnie, ręka do góry. trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych i czterdzieści trzy grosze. Jeszcze raz powtórzę, bo to może się nie nagrało. trzysta dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści trzy. A za markę własną sto dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć. Ile zostaje nam w kasie? Otóż zostaje nam dwieście złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. I kupiliśmy to samo dokładnie. Groszek mrożony złożony w stu procentach z groszku. Kupiliśmy olej rzepakowy, który rafinowany nie różni się od oleju rzepakowego nierafinowanego. Kupiliśmy mleko po prostu, tak? Tu jest akurat mleko dwa procent tłuszczu, porównuję do tego mleka dwa procent tłuszczu. Mamy dokładnie to samo w chacie I zapłaciliśmy o dwieście ponad złotych więcej. Ja nie mówię, żeby wszystko kupować pod marką własną, ale jeśli postawimy na rzeczy podstawowe, takie właśnie jak makaron, jak mleko, jak jajka, jak mrożonki podstawowe, tak? Czyli na przykład mrożone maliny, mrożony groszek, które składają się tylko i wyłącznie z warzyw czy z owoców, zostaje nam dużo więcej pieniędzy w kasie. Nie bójmy się marki własnej, szukajmy tych produktów wręcz na półce, porównujmy mimo wszystko, bo czasem rzeczywiście było tak, że w przypadku na przykład nabiału zdarzało się, że nabiał marki własnej był jednak ciut droższy niż nabiał e, jakiejś innej, może mniej e, trochę znanej firmy, ale mimo wszystko marka własna naprawdę się opłaca i naprawdę dzięki marce własnej możemy zaoszczędzić bardzo dużo, czego Państwu życzę w nowym roku. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie produkty marek własnych kupujcie.